Co myślisz o komorach gazowych? Są dobrem czy złem? Komory gazowe, te, które znamy z Auschwitz oraz z rzeźni dostarczających mięso na kotlety schabowe. Czy popierasz ideologię uzasadniającą ich użycie? Ideologię typu trzeba zagazować Żydów, Polaków, Cyganów, homoseksualistów w imię takich a takich racji wyższych. Albo trzeba zagazować świnie po to, aby bezduszni ludzie napchali sobie brzuchy, inna zaś grupa portfele. Pomimo istnienia moralnych alternatyw. Chciałabym, abyśmy ustalili to raz na zawsze, czy zadawanie komuś niezwykle bolesnej śmierci przez uduszenie i zatrucie toksynami jest dobrem czy złem? Jest to dobro czy zło? Jedno z dwóch. I czy możliwe jest, aby istniały takie racje wyższe, które mają moc uczynienia zła dobrem? Jaka racja wyższa sprawiłaby, że zdecydowałbyś się zamknąć w komorze gazowej własne dziecko? Co przekonałoby cię do tego, aby zagazować swoją matkę? Zakładając, że ani twoje dziecko, ani twoja matka nie uczyniły nic złego, że są niewinne, jak ta świnia, czy nie uważasz, że jednak uznałbyś taki akt za bezwzględne zło? Za każdym razem zło. Czy przystałbyś na takie uzasadnienie, gdyby ktoś ci powiedział, że tym, co czyni zagazowanie twojego dziecka dobrem, jest fakt, że inny człowiek, jakiś Zbyszek z podbudki, miał chęć skosztować delikatnego mięska z pośladków twojego dziecka? Czy taka ochota czyni tę brutalną zbrodnię dobrem? Tak czy nie? Czy ochota zjedzenia kogoś zamienia zbrodnię w dobro? A może nazywasz to złem tylko dlatego, że mówimy o twoim dziecku? Czy optyka zmieni się radykalnie, jeżeli będzie to czyjeś dziecko, nie twoje? A może wciąż identyfikujesz się z własnym gatunkiem i aby zbrodnia przestała być zbrodnią, potrzebna jest taka osoba, z którą przestaniesz się identyfikować. Słowa osoba używam w znaczeniu świadomej i samoświadomej jednostki posiadającej własne, odrębne, integralne ja. A o brudnej historii ewolucji znaczenia słowa osoba, tak aby manipulowała naszą percepcją w pożądanym przez religię kierunku, porozmawiamy innym razem.
Liczę, że jednak wybierzesz moją definicję słowa osoba. Ale powróćmy do pytania. Jeżeli ofiarą zbrodni stanie się osoba, z którą się nie identyfikujesz, przez co twoje własne ja, twój egoistyczny interes nie poczuje się zagrożony, to czy w takim wypadku ta sama koszmarna zbrodnia staje się mniejszą zbrodnią? Mniejszym złem? Wiadomo, twoje dziecko to część ciebie. To jakby ciebie samego zagazowano. To ty odczujesz stratę, żałobę, częściowo sam stałbyś się ofiarą. A zatem, jeżeli to ty jesteś ofiarą, zgadzasz się nazwać zbrodnię złem? Czy tak? A dziecko sąsiada? Mniejsze zło? Połowiczne zło? Ile procent zła nadasz tej zbrodni? W końcu to sąsiad mieszka blisko. Przyszli po jego rodzinę, mogą też przyjść po twoją. A zatem zagrożenie wciąż dotyczy i ciebie. Chyba więc zgodzisz się nazwać to złem. Choć już może nie stuprocentowym. A co z dzieckiem z odległego kraju, z innego narodu? Chyba możesz się już poczuć bezpieczny. Podejrzewam, że odczujesz to jako zło na może 30%. Ale nie tak szybko, bo jeżeli ktoś potwierdzi, że nie było to złem, a było to dziecko gatunku Homo sapiens, oj, możesz się poczuć zagrożony. Co jeśli pęknie bańka zapewniająca ciebie o wyjątkowości i nietykalności człowieka? Co jeśli zmienią się normy społeczne i nastanie przyzwolenie na spożywanie ludzkiego mięsa? Pośrednio jednak tobie to zagraża. A zatem znów, ze względu na własny egoistyczny interes, nazwiesz ten akt złem. Ale jest furtka. Uczyńmy zło innym. Takim naprawdę innym, całkiem innym niż my. Nie tylko innej rasy, innego narodu, ale innego gatunku. Jeżeli powiemy, że ich krzywdzić wolno, tylko nas nie wolno, nikt po nas nie przyjdzie. Nasz egoistyczny interes zostanie ochroniony. Zmieni się wygląd ofiary, ale krzywda pozostaje krzywdą. Zło złem, zbrodnia zbrodnią. Jest to wciąż ta sama zbrodnia. To samo zło i ta sama krzywda. Jeżeli twierdzisz, że czyjaś zachcianka na schabowego ma moc to usprawiedliwić, musisz konsekwentnie przyznać, że czyjś apetyt na pośladki twojego dziecka także uzasadnia zabicie go.
Albo też dowolne, wyimaginowane racje wyższe, na przykład racje nazistów w sposób wystarczający może usprawiedliwiają wydarzenia z lat 40. zeszłego stulecia. Przynajmniej ich ofiary nie były tak niewinne i tak bezbronne, jak te prosięta, których nie mamy prawa sprowadzać na ten świat tylko po to, aby skazać je na mękę. Nie ma usprawiedliwienia ani wybaczenia zbrodni, jaka dokonywana jest codziennie obok nas. Czy wiesz, gdzie jest najbliższy Auschwitz od twojego domu? Czy wiesz, że w pobliżu nas komory gazowe pracują pełną parą, a miliony świadomych, czujących istot błagają o litość, jak te małe dzieci z Auschwitz? Tylko one były tak niewinne i tylko zbrodnia naszych najmłodszych dorównuje bestialstwem tej zbrodni, która codziennie dzieje się obok nas. Czy popierasz i finansujesz swoimi codziennymi zakupami funkcjonowanie komór gazowych? Jeżeli potępiasz komory z Auschwitz, masz obowiązek moralny zaprzestania finansowania tych współczesnych, polskich komór gazowych. Inaczej jesteś częścią zbrodniczego systemu. Jesteś częścią problemu tego świata. Przez ciebie zło triumfuje. Jeżeli komora gazowa lub zbrodnia jest dobrem lub złem, w zależności od tego, kim jest ofiara, mam nadzieję, że zgodzisz się ze mną, że najohydniejszą zbrodnią jest skrzywdzenie istoty niewinnej. O względnym dobru możemy mówić jedynie i to ewentualnie w przypadku wyrównywania rachunków, ukarania kogoś, kto sam uczynił wiele zła oraz w przypadku zabicia kogoś, o kim wiemy, że ma zamiar dokonać zła. Tym sposobem, decydując się na taki akt przemocy, mamy świadomość, że w konsekwencji uratowaliśmy innych przed potencjalną krzywdą. Czy świnie mordujemy, ponieważ wyrządziły one nam krzywdę? Czy może planują nas skrzywdzić i chcemy temu zapobiec? Czy przyszłe pokolenia potępią tych, którzy dziś spożywają kotlety schabowe i inne formy mięsa, tak samo jak my dziś potępiamy zbrodniarzy wojennych, którzy mordowali dzieci i niewinnych cywili? Na pewno tak. Nasze dzieci, nasze wnuki będą się nas wstydzić, będą nas potępiać. A współczesne nam czasy przejdą do historii jako barbarzyńskie, bestialskie.
Współcześni nam ludzie przejdą do historii jako gorsi od handlarzy niewolnikami. Mówimy o o wiele większej skali zła i brutalności. Zastanów się, po której stronie stoisz. Twoje wybory zakupowe są to tak naprawdę bardzo poważne w skutkach decyzje moralne. Decydujesz o czyimś życiu albo śmierci. Finansujesz system zbrodni, finansujesz komory gazowe lub przeciwnie, przeciwstawiasz się temu. Po której stronie stoisz?